Przy kamizelce, którą dostaliśmy, mamy do wyboru rzepy gwizdek, indywidualną rzutkę płaską, zwaną trapezową, nóż, który możemy wyciągnąć jedną ręką ze ściętym ostrzem. Zanim wybierzemy się w plener, musimy dopasować kamizelkę dokładnie do siebie, czyli wszystkie paski pościągać tak, żeby to była nasza imienna kamizelka. Musimy wziąć pod uwagę to, że tą kamizelkę możemy używać zarówno w lato, jak i w zimę. Chodzi o grubość ubioru, czyli zawsze musimy tą kamizelkę dopasować do siebie tak, żeby była jednak delikatnie luźna. Gdybyśmy mieli dodatkową warstwę ubrania założyć typu grubą kurtkę. I mamy pierwszy element do dopasowania. Element, który zmniejszy naszą objętość w pasie. Tego paska wyciągnąłem bardzo dużo. Należy go wepchnąć w środek tutaj szlufki, po to, żeby nie przeszkadzał i był umiejscowiony w specjalnie do tego przeznaczonych kanałach. Dopasowanie pasa asekuracyjnego zawsze polega tylko i wyłącznie na delikatnym zapięciu. On nie ma nas mocno ściskać. On ma być pętlą opasającą nas wokół klatki piersiowej. Nadmiar pasa chowamy do specjalnie do tego przeznaczonej gumowej kieszonki. Gdy już mamy dopasowane dwa pasy, zabieramy się za pasy krokowe. Teraz wykorzystujemy gumki, które są na pasach, do tego, żeby opanować końcówki pasków. Jesteśmy zapięci w kamizelce. Możemy jeszcze uzupełnić tą kompresację paskami po bokach. I na bark. W ten sposób kamizelka jest ściśle do nas przywiązana.
Zwracam uwagę na rzutkę. Rzutkę nazywającą się rzutką trapezową. piętnastometrowa rzutka, która w swoim przekroju jest płaska, po to, żeby chronić nasz kręgosłup na przebiegu od odcinka lędźwiowego aż do karku. Nasza dopasowana kamizelka w stanie magazynowym wygląda w ten sposób. Czyli gdy zabieramy ją na akcję, zabieramy z kamizelką wszystko, co jest nam bezwzględnie potrzebne na wodzie. Osobno, gdy te elementy leżą w różnych miejscach, możemy o nich zapomnieć. Gdy mamy wszystko przytroczone do kamizelki, wtedy jesteśmy pewni, że zabierzemy ze sobą na raz wszystko. I będę po kolei wymieniał. Oczywisty kask. Na dużym karabinczyku wszystkie rzeczy, które będą mi potrzebne na lodzie lub w czasie chłodów, czyli grube, porządne rękawice, ochraniacze na kolana i ochraniacze na łokcie. Ochraniacze są niezwykle ważne a. z punktu widzenia żywotności kombinezonu, b. jednak z punktu widoczności naszego zdrowia, dlatego że przewracając się na lodzie często po prostu bardzo mocno możemy stłuc sobie bądź kolana, bądź łokcie. Więc pamiętajmy o tym, że ochraniacze są niezbędne i nakładki antypoślizgowe na buty. Mógłbym któregoś z tych elementów zapomnieć w ferworze wyjazdu na akcję, natomiast gdy mamy to opanowane w ten sposób, wszystko jest pod kontrolą. Oprócz tego zawsze mam w dodatkowym woreczku wodoodpornym rękawice zapasowe. Gdyby te się zamokły, gdyby jedna mi się zgubiła, podarła, zawsze mam dodatkowe wodoodporne rękawiczki. Do kamizelki mogę przysposobić dodatkowe elementy. Są to radio, dodatkowego elementu, na który mamy kieszeń funkcyjną z lewej strony, czyli butli ucieczkowej, dodatkowego zapasu powietrza, dodatkowej rzutki i dodatkowego sprzętu uzupełniającego butlę ucieczkową, czyli maski, żeby móc pod wodą wykonywać dodatkowe czynności.
Cztery dodatkowe uchwyty pozwalają ten sprzęt tak rozparcelować, że mogę wziąć ze sobą wszystko. W czasie dojazdu do akcji mogę się w to ubrać, bądź pozbyć się tych elementów, które być może w tej akcji akurat, do której jadę, nie będą potrzebne. Lepiej wziąć za dużo, niż mieć za mało. Teraz zobaczycie, do czego służy asekuracja i dlaczego ważne jest, żeby móc się z niej zwolnić. Z asekuracji. Gdy następuje jakaś sytuacja kryzysowa, ja mam być do tego przygotowany. Odpiąłem, mogę to nawet odpiąć jedną ręką. Nadal, nadal jednak mogę złapać z powrotem się w pasie i nadal mieć asekurację, gdyż tu z drugiej strony nadal mam jeszcze kolejną metalową klamrę, klamrę, do której można mnie zaczepić. Nadal jestem w akcji. Kamizelka ratownicza. Która to jest kamizelka, która powstała na podstawie kamizelki Ratownik trzy. Mają naśladować i spełniać te same normy. Zwracam jednak uwagę, że tą kamizelkę wykonano tylko i wyłącznie jako produkt. Nie wykonał tego specjalista, który praktyk, który tego używał. Dlaczego? Dlatego, że te klamry nie gwarantują żadnego szybkiego, szybkiej możliwości dopasowania tych klamr do siebie. Jedna, druga. Mam klamrę z przodu. Klamrę, z której mógłbym się chyba zwolnić. Chociaż się rozepnę. Pas nie da rady przejść, tak? Czyli zwolnić się z tej asekuracji praktycznie rzecz biorąc nie można. Natomiast jak mam się zwolnić z tej asekuracji? Zaraz spróbuję to zrobić. Ta kamizelka nie ma możliwości zwolnienia asekuracji. Jest dokładnie w tym miejscu, w której ja nie mogę jej złapać i odpiąć się. Więc nieubłaganie, gdy ktoś szarpnie linę, skończy się to w ten sposób. Muszę z tego naturalnego ruchu chronienia dłoni, muszę zanurzyć ręce pod wodę, żeby wyciągnąć rzutkę. Gdybym próbował schować rękę pod wodą, to się wydaje wręcz niemożliwe, czyli ciężko wyciągnąć, zanurzając rękę. Włożyć się już praktycznie rzecz biorąc nie da. Gdy jestem w kamizelce Ratownik trzy, I muszę sięgnąć po rzutkę. Ręce i tak mam, staram się zawsze mieć na powierzchni. Wystarczy, że dotknę tuż za plecami, czy lewą, czy prawą rękę, nie ma różnicy. Wyciągam. I teraz ta rzutka jest uwięziona do mnie. Przymocowana do mnie. Gdy ją otworzę, mam piętnaście metrów liny, które mogę rzucić albo osobie poszkodowanej, która potrzebuje pomocy, albo, i dlatego jest przytwierdzona do mnie, albo gdy ja potrzebuję pomocy, mogę tą rzutką, nie bój się, rzucić w kierunku oczekiwanej pomocy.